Pani prezydent, Twitter to taka nowa forma komunikacji. Wielu polityków, wielu sportowców w ten sposób komunikuje się z fanami, z ludźmi, którzy czerpią informacje właśnie z internetu. Czy pani jest taką fanką Twittera, można tak nazwać?
Ja chciałam sprostować, wielu zwykłych ludzi również korzysta z Twittera i przyznam szczerze, że ja również stałam się już od dłuższego czasu, bo praktycznie to rozpoczęło się jeszcze przed kampanią wyborczą, mój kontakt z Twitterem i uważam, że to jest doskonała możliwość kontaktu przede wszystkim również z mieszkańcami. Dzięki nim, dzięki Twitterowi spotkałam wielu bardzo fajnych młodych ludzi z Łodzi i nie tylko młodych, z którymi na bieżąco się kontaktuję, również tweetupy, które organizujemy. Jest to sposób faktycznie na bezpośredni kontakt z obywatelem, czyli mieszkańcem Łodzi również, nie tylko, bo przecież kontaktują się również osoby praktycznie z całego świata.
Pani bardzo chętnie tweetuje i tak się zastanawiam, jakiego rodzaju informacje tam się ukazują? Tylko związane z Urzędem Miasta, czy też można odnaleźć coś na temat Hanny Zdanowskiej prywatnie?
Praktycznie większość dotyczy mojego życia urzędowego, bo przecież moje życie osobiste sprowadziło się do urzędu, w związku z czym to są rzeczy tak nierozerwalne ze sobą, że praktycznie tam również pojawiają się moje prywatne przemyślenia jako Hanny Zdanowskiej, ale myślę, że moje utożsamianie się z urzędem spowodowało, iż jest to jak gdyby jedna płaszczyzna.
Czy to dobra forma komunikacji? Bo kolega z redakcji na przykład mówił, że w niedzielę nie mógł się z panią skontaktować, ale dzięki Twitterowi udało mu się jakieś informacje uzyskać, więc chyba dobre.
Tak, jak najbardziej. Na Twittera praktycznie obserwuję dzień w dzień. Nie codziennie piszę, bo faktycznie nie mam na to czasu, ale obserwuję wieczorem, patrzę, co się zadziało i nieraz reaguję. Dziury w jezdni patrzę, czy różne inne tego typu rzeczy, które dzieją się, ale reagowałam również, mając możliwość na przykład odwiedzenia szkoły, gdzie zgłosił się do mnie dyrektor tejże szkoły i umówiliśmy się, nawet nie mówiąc nic mojemu sekretariatowi, umówiliśmy się za pomocą Twittera właśnie, żeby odwiedzić, bo faktycznie młody człowiek robi fantastyczną rzecz, jeśli chodzi o swoją placówkę.
Czyli też, rozumiem, pani odpowiada tym tweetującym.
Tak, no oczywiście staram się, również różne pomysły podsuwają mi tweetujący, w związku z czym też je często rozważam i biorę pod uwagę.